Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobota, pochmurna sobota, deszczowa od samego rana. Wróciłem z pracy rano, trochę się zdrzemłem. To kolektury i mamy wysłane Keno, Jerzyk, tak jak mówiłem. Odliczanie, czyli czołgi z numerem 10, dyszka i do tego, tak jak mówiłem, 13 numer krzyżówka XXL. A więc tak, zaczynamy od Kenusia. I tak raz, dwa, bo za dużo czasu nie ma. Uj, co tu mi się stało teraz? No tak, najlepiej. Heh. Chwileczkę poczekajcie, muszę to załączyć z powrotem. Zaraz będę. Jestem. A więc jak widzicie, losowanie 77, bo od 73 do 76, 76, mam 77, 76, sorry. W 76 losowaniu mam 4, 30, 34, 62. No kurczę, co się dzieje? Co tu się dzieje? Coś internet dzisiaj. No ale 76. Tak jak widzicie, 4, 30, 34, 62, czyli czwórka, bo 66, a ja mam 67. By był tysiaczek, a tak jest 72 zł. A więc nie jest źle, Keno się spisało, Jerzyk dawno nie wysyłałem i już trafne czwóreczka razy 4, 72 zł. Ok. 72, a jeszcze, kurczę, co tu, co ja się, jak się człowiek spieszy, to się diabełek cieszy, nie? Jak to mówią. I w 77 mamy 4, 34 i 62, czyli trójkę, czyli 4 zł. Bo jest razy 1 mnożnik, czyli razem 76 zł. Dobra, tak na szybko. 76 zł.
Keno. 20 zainwestowane, 76, czyli 56 zł jestem do przodu. Jedziemy tą krzyżóweczkę, nie? Gdzie to tu jest? Tu. W krzyżóweczce mam w drugiej krzyżówce mam już tutaj, gdzie to jest? Stan raz, tak dwa, sat 3 i arras 4. 4 wyrazy, czyli 20 zł już jest. Także jest dobrze, bo już jestem na plus. 50 zł wysłanie, a już mam 76, 20, tu to 96. Ale może coś jeszcze, jedziemy dalej. Literka Z mamy w bonusie. Dzisiaj pada cały dzień od rana, w nocy lało, że aż tak aż huczało, można powiedzieć. No to szukamy literkę Z. Pierwszej już nic nie ma, ale druga mnie interesuje najwięcej, bo mam już 4 słowa, także jakby coś jeszcze tu padło. Nie mamy Z. Nie mamy Z już. Nic nie padło na razie, ale jeszcze 3 literki zostały, więc myślę, że może Eneasz, ale co to jest ten Eneasz? Kto wie, co to jest Eneasz i Z. Dobrze. Lecimy następną. Literka X, literka C. I co mamy? W pierwszej C mamy tu, mamy tu, mamy tu, mamy tu, które nic nie daje, ale druga nas interesuje. C, a mamy X? Jest! Następny wyraz, piąty, czyli już mamy 3 dyszki. Taksi się ułożyło. Literka C. 5 słów, czyli 3 dyszki już mamy. Fajnie. Jeszcze mogłoby się tam coś styknąć. Literka C. To by było na tyle. I ostatnia. Trzymajcie kciuki, żeby jeszcze coś wleciało. Literka W. Literka W to chyba nic tu nie będzie. Ale zobaczymy za chwileczkę. Tu jest staw. Się utworzył, ale to Ada. Staw i nic więcej tu nie ma już. Szkoda. Dobra, a tu mamy literkę W gdzieś mamy. Tu ma. Jest następne słowo. Szóste, czyli mamy 50 zł.
Lawa. Tu jeszcze był V, ale nie było O. HM nie było. W. No nie ma więcej, nie chce być. <laughs> Ale jest lawa, taksi, raz dwa, sat 3, a raz 4, tak 5, stan 6. 6 słów mamy, czyli 50 zł. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Tak trzymać. I tu W. Już tu nic raczej nie będzie, bo tak. Dobrze. W bonusie 3 dyszki, ale ja mam 5. No tak to można drapać, kurczę, no. Sama krzyżówka oddała. R, wkład. R, R, zgadza się, R, R. Chyba że to jest 50, dokładnie już nie pamiętam. R, R, czyli krzyżóweczka 5 dyszek, w drugiej 6 słów. Piękna sprawa. No to jedziemy te czołgi, które nic nie dają. 126 już mamy. Czy czołgi coś dołożą z numerem 10? Trzymajcie kciuki. Chciałem nazbierać na kolejorza za tydzień derby Poznania z Wartą Poznań na Bułgarskiej i planuję wyjechać. Planujemy, znaczy się całą rodzinką i dopingować kolejorza, bo gra coraz lepiej. Horror był teraz w Walencji, ale Villarreal rzutem na taśmę wygrał. Szkoda, bardzo szkoda, ale było na co popatrzeć. Tiller taki, że nie pytajcie. Jedziemy. 15 nie ma. 18 nie ma. Te czołgi to jest jakaś 41, 21. W końcu coś tu padnie, czy nie? 16, a nie aby zwroty. 32, 2, 4, 4, 1, 25. No dzisiaj już tak boleć nie będzie, bo już mam 126 zł, także trochę mniej to będzie ten czołg. Bo widzę, że kaplica z tymi czołgami. To był zły pomysł chyba. Myślałem, że może jak coś z jakiejś innej paczki się będzie brało, to się trafi więcej, a tu się jednak nie trafi więcej.
Czyli wychodzi na jedno, czy się całą paczkę kupuje i się drapie, czy z innych, nawet z innych gorzej wychodzi jak na razie, no ale jeszcze jest do końca trochę jest, zobaczymy. 39 i ostatnie 23, 27, 3, chyba nic nie będzie, 5 i ostatnia szansa 47. No niestety czołgiści się nie spisali znowu, ponownie DS, także tragedia. Ale tym się nie przejmujemy dzisiaj za dużo. Keno dało 76 zł. Czwóreczka razy 4. Szkoda, że piątka nie wleciała, no ale nie można mieć wszystkiego, chociaż już dawno nie było piąteczki, więc przydałaby się. 76 Keno, 50 zł Lawa, Taxi 2, Sat 3, Tak 4, Stan 5, Arras 6. 50 zł i czołgi 0. Czyli podsumowując, 126 zł na wydane 50, czyli jestem 76 zł do przodu dzisiaj. Będzie na jutro na czołgi, które muszę dzisiaj zakupić, bo kolektura będzie zamknięta. I jutro sobie zdrapiemy czołgi. I może jeszcze Kenusia zobaczę, ale pomału, pomału. Dobra, także to by było na tyle. Trzymajcie się. Dziękuję za wszystkie łapki, komentarze, subskrypcje. Proszę tu również pod tym filmikiem łapkę w górę, jakiś komentarz. Kto nie subskrybuje, niech da subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i to tyle. Słyszymy się jutro. Także trzymajcie się, pozdrawiam i do następnego. Cześć!